O, jak w, tele, w telefonie jeszcze jasno pokazuje. Dzisiaj z Oskarem. O, tam chodzi. Ej, miałem jakiś ten, jakiś sygnał taki, parę śmieci wykopanych, polmosy, kapsle, specjale jakieś inne, a teraz gaciak. Tak to się zaczyna. Późno jest, jeszcze za godzinę będzie ciemno już pewnie. Ale taki wypad. Wypad taki bardziej nie na fanty, tylko taki, żeby odpocząć. Bez tego ani rusz. Tubka musi być jeszcze przestrzelona. <laughs> No ale w telefonie to jeszcze jasno. Tak już oczy widzą ciemniej. Teraz taki guzik. Ciemno się już robi już na, na skraju lasu to. No, zobaczcie, taki fajny. O, tak to wygląda. No, Oskar tu na bagna w las. Mówi, że na bagnach coś będzie. A już ciemno się zrobiło, włączyłem światło. Łuska. O, nasza Polska. Bo jest z tymi przedziałkami. Nie wiem, nie, nie widzę, czy to jest Norblin, czy co innego. Yy, człowiek ślepy jest, kurde, jak kret. Nie wiem, to się tak... A dobra, nieważne. O tu Oskar z latareczką chodzi. O, jestem w swoim fyrtlu. Pierwsze znalezisko po dostrojeniu. <laughs> Koperta od zegarka. Taka aluminiowa. Doksa jakiś. Ustawienia. Park dwa, piętnaście kiloherców. Strojenie do, ten, strojenie do, do gruntu, znaczy śledzenie gruntu. Szybkość na trzy. Tak to wygląda, proszę Państwa. No zobaczymy. Pisałem do Oskara wczoraj, gdzie tam był chyba gdzieś w, Kol w Kolbudach chyba, czy gdzieś tam u swojej rodziny. No tam znalazł coś fajnego. A ja ciekawe, czy to coś będzie. Koło kapsla od żubra był jeszcze taki słabszy sygnał, koło czterdziestu był w ziemi. I zobaczcie. Złoto Weimarów. Złoto Weimarów. Po wykopaniu coś pokazuje czterdzieści cztery chyba, pięć, coś takiego. Piątka. Ale fajnie się zaczęło, no ładnie. Dużo śmieci tu jest, bardzo dużo. Dlatego mam szybkość na trzy ustawione, żeby, że wiadomo, że on jest trochę pły-, płytszy, można powiedzieć, tak gadają. Ale za to szybciej przemiata między tymi śmieciami. Który tam rocznik jest, to nie wiem. Czy dwudziesty któryś. Kurde, ślepy jestem. Chyba tak, dwudziesty czwarty. No i piąteczka wpadła. Piątka. Może nie w jakimś super stanie, ale jest złoto Weimarów. Teraz kawałek pierścienia wienącego. Fajny sygnał. No to miedź jest do gruba to. Już dawno nie znalazłem w sumie.
Teraz kawałek od lampy naftowej. O, zobaczcie te. Ale więcej nic nie ma. Sprawdzałem w dołku, to sygnału nie ma. Taki kawałek. Trochę miedzi. Blisko przy tej kawałku nie, tej lampy jakaś moneta. Chyba P R L. Bo takie coś lekkie. Dobrze biło, około osiemdziesiątki. A, pięćdziesiąt groszy. pięćdziesiąt groszy. Pierwsza moneta dzisiaj. Yy, czterdziesty chyba dziewiąty. Czyli pozdrawiamy Antoniego. Jak to mister Lony pozdrawia. Jadi Wejherowo. Antoniówka. <laughs> Nie. Ale pogoda fajna, już jest pod wieczór. Słońce zachodzi. Pomału już. Dzisiaj piękna pogoda, naprawdę. Widać ile tych, ile tych yy, kwiatów już wyrosło różnych. Zielono się zrobiło. Parę dni mnie nie było. Około tygodnia nie chodziłem i zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze trochę i będzie wszystko zarośnięte. Obok znowu jakaś krągłość. Ale nie wiem co, ale pewnie P R L następny. Pewnie następny P R L, dziesięć groszy. Proszę, ktoś zgubił. pięćdziesiąt, dziesięć. To mu się z galotów sypnęło. I mu nie poszło po prostu. Ale ta już jest późniejsza, sześćdziesiąty chyba piąty. Pozdrawiam, jak to się ogląda. Malutki polmos od małpki. Jak kiedyś były takie małe małpki, nie? Polmos. O, zobaczcie teraz. Zobaczcie. Poszu- poszukiwacze skarbów zadychy. Dziura zostawiona, piach wygrzebany, śmieć wywalony i gra gitara. Ja nie wiem, kurde, że to nie można po sobie zakopać. Ładny sygnał. czterdzieści pięć czterdzieści sześć. Mały dołek. I co? Dwa złote z P R L-u. No dzisiaj P R L-owo. Tak. Taki sygnał to od razu jest. Się myśli, że jest coś fajnego. Albo jakaś blaszka miedziana, jakieś kółeczko czy coś i ten. osiemdziesiąty rok. O, pozdrawiam żonę Iwonę. osiemdziesiąty rok. Proszę. Jeszcze jak ładnie zachowana. To jest dobry metal w sumie, ta dwójka. Czasem się zdarza, że ona jest taka zeżarta, ale ogólnie to dobrze się trzyma. Dobra, czas na przerwę. Jakaś taka nakrętka. O, taka ośmiokątna chyba, czy coś chyba niemieckiego mi się wydaje. Oni takie mieli.
Dobra, to chcę tu usiąść na drzewo. No, pogadałem sobie z jednym panem. Też opowiadał, że jakiś jego bracia tam jakieś też monety znaleźli w ogródku. No ale to wiadomo, jak to kiedyś. Zobaczcie, teraz aluminiowa taka blaszka, bardzo mocny sygnał, około dziewięćdziesięciu tam jakoś. I to chyba jest marka narzędziowa, czy jak to się mówi, dwieście sześćdziesiąt trzy. Ja tu widzę, myślałem, że może jakiś numerek psi, ale nie. To tak za prymitywnie poobcinane. Raczej tu by musiał być jakiś wizerunek psa, ale tu ja tu nic nie widzę. No, wychodzi na to, że jakaś marka narzędziowa. dwieście sześćdziesiąt trzy. No już się ciemno robi, żeśmy pogadali sporo, ponad pół godziny. No, fajnie, bardzo fajny dzień. Tu gdzieś idę w tym kierunku jeszcze, nie wiem, gdzieś tu się trochę zakręcę. Albo tam gdzieś przy tych krzakach zielonkawych. Teraz coś takiego. Trochę żelaznego, tu jakieś takie ząbki. Nie wiem, co to mogło być. Tak, jakiś. Dobra, koniec. Ostatni sygnał to był. No, tyle na dzisiaj. O, zobaczcie, tak jak widać. To, co było. Śmieci trochę tam też jest. Pozabierane polmusów, jakichś innych, wiadomo jak to. Sprzęt do złożenia. Dobra, trzymajcie się. No, hej, do następnego odcinka.